No wyrzuć to drzewo.
Weź te belki wyrzuć.
Ja pierdolę, zjebać kadr.
Jaki kurwa kasztan, ty. Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w szóstym odcinku z The Forest na moim kanale. Jak zwykle zaczniemy od przywitania mojej ekipy. Jest Eryk, jest Kubuś
Siema.
Siema.
i Stypi.
Witam.
<laughs> Jest i on. Cyberwarian wrócił, moi drodzy. Stypa, Stypa, nie bij mewy, tylko powiedz, czemu cię nie było. Proszę bardzo, teraz masz minutę antenową.
Ogólnie dzisiaj mogę być trochę nierozmowny, to nie będę mówił z jakich względów, ale tak może być. No niestety problemy z komputerem, walczyłem 2 miesiące chyba, bo...
No i dobrze, dobrze, tyle wystarczy i tak to ładnie zmontujemy, żebyś ładnie brzmiał.
Ten jak się poczuł ten, nie? Do ściany przyparty.
Co?
<laughs> Słychać było, że trochę ten, nie?
No poczuł się, tak.
Jeszcze
Słychać było.
Lekka presja, taka adrenalinka i w ogóle, nie?
jeden, Eryk, jedno.
Właśnie, moi drodzy, wyszła nowa piosenka moja z Erykiem, także wpadajcie i zostawcie ślad po sobie tam, będzie bardzo, bardzo nam miło z Erykiem. Jeżeli wpadniecie na tę pioseneczkę, także zachęcam.
Tak.
Zwolnij, zwolnij, nikt nas przecież nie goni. Zwolnij, zwolnij, niech czas płynie powoli. No dobra, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku plan jest prosty, czyli że nie ma planu, ale na pewno idziemy w jedno miejsce z racji na fakt, że znaleźliśmy sobie butlę do oddychania.
Dobra, jedymy.
To idziemy w miejsce, na którym zginęliśmy, chyba tak, przez Kubę tam zginęliśmy.
Aha.
No i teraz po prostu idziemy w to miejsce, żeby po raz kolejny spróbować tam się dostać i no <laughs> możemy tam zginąć, no w sumie też prawda.
Tam zginął.
Przed odcinkiem musieliśmy sobie jeszcze pójść ze Stypą, żeby on wziął sobie właśnie ten aparat oddechowy. Robimy wyścig.
Weź sobie.
Ej, zagrajmy może jakąś grę, nie wiem, jakieś losowanie na przykład.
Jeszcze jedno.
Wiem.
Masz jeszcze jedno.
Zrobimy taki czas reakcji.
I załóż to sobie.
No.
Zagrajmy taką grę.
A ja to zakładałem już.
Ale
Dobra,
No załóż, bo
tutaj trzeba więcej.
gramy, chłopaki.
po lewej stronie masz taki pas, takie białe kreseczki obok twojego...
A.
To jest sobie stopień pancerza.
Okej.
Stańcie naprzeciwko mnie. Tak, dobrze, no, dobra.
No.
Co się dzieje?
Stój, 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 stójcie, stójcie, jest okej.
No.
Teraz tak. Zrobimy tak, że ja będę z tym, który najszybciej uklęknie i dwie osoby, które...
Mhm.
<laughs> Ale to na sygnał. <laughs> To sygnał, powiem, że macie uklęknąć, kontrol wcisnąć i kto będzie pierwszy jest ze mną, a kto nie, to będzie, ta dwójka będzie wtedy z sobą, dobra?
Dobra.
Dobra.
Hasło okoń.
Dobra.
Okoń. Ale równo poszli.
Replay chyba musi być. Stypa odpadasz, odejdź stąd. Bo nawet nie kłótno. Okoń.
Nie no, ja byłem dużo szybciej u mnie. Na poły.
Chyba tak, chyba tak, chyba tak, no.
Na pierwszy.
Czy ja jestem z Erykiem?
Dobra, Stypa, zajmujemy tą łódkę, chodź do mnie.
Dobra, to ty kierujesz, Eryk, tak?
Pamiętasz, jak się prowadzi?
No, ma.
No wskakuj na
Chodź, Stypa, na łódkę.
Tu
Jesteś?
Musisz skacz, no.
wejść na to? Czy po prostu tak?
No musisz wejść.
Tak, po prostu, no. Jedziemy. 3, 4, rura.
A czym to się...
A gdzie jedziemy?
Nie wiem. A to kogo pamięta? No to wyspę tam, <laughs> gdzieśmy zginęli. Lewym klikasz po prostu chyba, nie? Żeby jechać.
Ta.
Ja nie pamiętam.
Jakoś tak to jest.
Tam jedziemy na tą wyspę przed nami?
Stypa, będziemy pierwsi, bo nie wiedzą, gdzie to jest.
Tak, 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 tak. To jest tam, to jest tam, to jest tam. Dawaj, dawaj, kręć, kręć makarenę.
A da się szybciej?
Nie wiem. Ale kręć, kręć, kręć trochę.
Klikam shift, to nic nie daje. Na wyspę?
Właśnie, kurde, chyba tak.
No kierujmy, kierujmy. <laughs>
No ja nie wiem, nie pamiętam. Kurwa, nie, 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 bo kurwa tam nie idzie, kurwa tam nie płynie, kurwa tam nie płynie, kręć w lewo, w lewo, kręć w lewo.
No kręcę, odbiję. Nie, nie widzę, gdzie on płynie,
Ale nie widzę gdzieś, ale nie widzę innej wyspy w ogóle, gdzie on płynie.
to nie jest ta wyspa, my gdzieś obok tej wyspy, ja pamiętam.
A to nie było, stary...
Tak, to jest tu, to jest tu.
No, to jest tu.
Kuba, jesteśmy mniej więcej, wygraliśmy.
Tak, to jest ten statek, dobra, to wygraliśmy, no.
<laughs> Mniej więcej.
I foki są, stary, w wodzie chyba, a nie, to żółwie, wygraliśmy.
Dobra, Stypa, oni są tępi.
Co wygraliście?
Lecimy dalej, Stypa.
Dobra, ale nie.
Dobrze, wygraliśmy.
Ścigamy się do tego drewienka, co wystaje na zewnątrz. Kto pierwszy tam staje, ten wygrywa.
No, tak? No mnie nie interesuje to.
Pierwszy. Stoję na wodzie i co teraz?
Ale nasza łódka jest bliżej łódka.
Dobra. Nurkujemy. Wszyscy za mną.
Nie, najpierw kuźwa daj...
Nie?
Nie, weź załóż to.
Głupku, załóż to. Ten nie założył i znowu zginął kasztan.
<laughs>
Ej, ale musi latarka być, nie?
Ta, musi no.
Tylko ja nie mam baterii, kuźwa. Jak się baterię wymienia?
A jak włączyć latarę?
No, jakby zamiast zapalniczki ustawiasz ją. Tylko nie wiem, jak ją, stary, wziąć, żeby bateria była. Bo ja nie mam baterii na przykład.
A nie masz zero baterii?
No zero baterii mam, bo używałem w cave'ie przecież, nie?
Dobra, to będziesz z mojej korzystał.
Ale ja nie będę widział, to co?
Aha. A nie widzę, gdzie są baterie. Jest bateria, zielone są.
To są
Mogę już wchodzić, czy nie?
A, bez kitu, dobra, połącz. Dobra.
Stypa, zakładamy akwalung.
I tak, klikasz inwentory.
Tak.
Po lewej stronie za plecakiem masz aparat oddechowy, klikasz załóż.
I potem butla z tlenem.
Powinieneś tak
Czekaj, od początku.
<laughs> Inwentory pod I.
Ja pierdolę.
No, jestem.
Aparat oddechowy. Łączy z butlą? Chyba nie musisz tego łączyć z butlą. Czy musisz?
Nie, nie musisz.
Nie musisz, załóż po prostu to.
Tylko załóż.
Zakładasz aparat.
Tak.
No i teraz butle.
A obróć się.
Butle użyj. Ma butlę z tyłu, ale nie wiadomo, czy działa.
Ma, dobra, to lecimy.
Lepiej nie załaduję.
Dobra, wchodzimy, co?
No już, tak?
Tak, za Kubą, za Kubą.
No. Kuba, załóż aparat. A masz, dobra.
Ale klikam na tą butlę i nic się nie dzieje, więc może już mam to.
Nie, bo to w wodzie dopiero się włączy.
No i dobrze.
Za mną, panowie.
Panowie, chodźcie. Stypa, Stypa,
A gdzie jest ta dziurka?
No ja wszedłem.
Stypa, come here. Skacz.
Ale nie wiem gdzie.
Tu, w dziurę.
No w dół.
O, tu.
No i teraz tutaj.
Ty, ja mam klaustrofobię, nie? Jak tu jestem.
Kurde, ej, gdzie wy podzieliście?
No w dół. Czekaj, czekaj na nich, Kuba, no ty lecisz od razu, bo w necie sprawdziłeś.
Tu, dobra, tu takie E jest, dobra?
No i co w necie? To jest jedno miejsce do płynięcia.
Chodź z nami razem, ty kurwa się.
No bo mi zaraz butla się skończy i będzie lipa.
Nie mogę w dół.
Klikasz E, tam jest takie miejsce.
Płynę.
Ja się poświęcę, żeby Stypa dojechał.
Czekam na was na powierzchni.
Chodź, Stypi, chodź.
Ej, nie jest tak daleko.
Dotrwałem do końca. O, jak ciemno, stary, w OBS-ie jest tak ciemno.
Nie jest strasznie.
<laughs> Wszyscy tymi latarkami, nie? Jest i on.
To ja też wezmę latarkę, żeby taki klimat horroru.
No, Slenderman taki trochę lekki. Nie no, wyłącz zapal.
Jak będę szedł do kibla, to umrę. Wyłącz to, za dużo.
Stypa, proszę cię, weź latarkę, weź, proszę cię.
No idź, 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 bo zamarznę.
Ja idę pierwszy, ja muszę pod kątem mieć, chłopaki.
Dobra. <laughs> O nie, wypchnęli mnie.
Puśćcie mnie. To wszystko jest?
Co to? Ej, tu strzały są.
Ale mi zimno jest. I kusza jest.
Tu jest jakiś kartonik z czymś.
Kusza jest, kusza jest, kusza. Kartka jakaś.
Nowe rzeczy do budowania to są chyba.
A.
A mi jest zimno jak ginę.
Mi też jest zimno.
Kładziemy coś, co?
Nie giniesz, nie giniesz.
Ognisko.
Ej, tu tylko tyle jest?
No co ja myślałem, że to będzie ciekawszego.
No.
A kusza to do dupy.
No i teraz co? Kusza mam u góry. I strzały do kuszy, one są jakieś unlimited, czy co?
Nie wiem.
Weźmy sobie tą kuszę. Jo. To same miejsce.
My tu przyszliśmy
Po kuszę tylko.
tylko po kurze.
No, ja myślałem, że też tu coś więcej w sumie.
Też myślałem, że gdzieś będzie walka z bossem jakimś coś.
Kuba słaby kontencik.
Właśnie, Kuba, ty też tak.
Ten jak lata, jak na takim dywanie latającym.
Kto?
A to.
Ari.
Bo ja jestem Aladynem. No tak.
Gdzie jedziemy, Kubuś? Mów teraz ty.
Nie, właśnie, wiecie co? Ja bym... Pamiętacie, tam był kiedyś taki duży statek taki, nie? Taki jakby towarowiec taki.
No wiem, ale nie wiem, gdzie on był.
Musimy go poszukać, chłopaki. Jedziemy tam w kierunku drzewa tego.
To jadymy.
Ej, chyba latarkę wyrzuciłem.
Niemożliwe.
Nie, nie możesz jej wyrzucić.
Nie ma.
A nie, dobra, jednak nie. No bo zniknęła mi z ekwipunku.
<laughs> No i to on robi content najlepszy teraz, jak nie było kuźwa 2 miesiące prawie.
To jest karta jakaś.
Tam trzeba było wejść jakoś, nie?
Tam karta, no.
Taka karta, to właśnie mam tą kartę, czy nie mam tej karty?
Mamy jakąś taką...
Nie, nie mamy. Kuba, a co ty miałeś za pomysł na content?
Więcej takich jaskiń podwodnych zwiedzić.
A jest więcej ich?
Są 3 na mapie.
Zeskocz szybko, ogarnij to, a ja pójdę dalej.
Za długo płynę to.
Oj, super. Rozejrzymy się tutaj.
Jeszcze nie dopłynąłeś?
No ja jestem.
Jest tu coś?
Nie.
No to wskakuj.
Idę. O, człowieku, ale jump.
Dobra, to lepiej coś zrobić niż nie robić nic.
Ej, co tam obok was jest? Tam jest deska czy coś? Kłoda? Co to tak z wody wystaje?
To jest
Nie, to jest...
żółwik.
Żółw.
Dobra, jedziemy do tej podwodnej.
No bo właśnie gdzieś jest tu, ale nie wiem dokładnie gdzie.
Żółw. Taki skorupie?
Co?
O co takiego? Znasz to czy nie?
<laughs> Nie znam, ale brzmi to zabawnie.
Co to jest?
Żółw.
Taki w skorupie?
A to ma takiego?
Pali się łódka tobie?
Ja się boję.
Mi?
No.
Nie.
Zgarnijcie mnie, Filip, Szymon, podjedź po mnie, ja się boję w tej wodzie, umrę tu.
Jak nie? To stary taki był efekt, ja mi się... Poczekaj, bo ja muszę do tej łódki wejść.
Myślę, że najpierw się prześpimy, nie?
Macie patyki? Nie, patyków nie mamy. 100% nie mamy tyle patyków.
Nie mam patyków.
Nie mamy tyle.
Ja Idziemy.
Tu, tu gdzie ja.
Mam.
Tak.
Czekaj na nich, czekaj, bo...
Kurde, ale...
Kurde, ja mało tego mam.
O, na tym, na drewno chodź sobie.
Mało mam tlenu. Tu na dole?
No, tak.
Ty nie mogę stać, no pod nami, no.
To wpływajcie tutaj.
A gdzie stypa jest?
Pływamy?
Mhm.
To nie.
Ale stypa
Stypa.
Ej, ja zdechnę, ja nie mam tyle tego.
dopiero płynie. No to do góry idź na drewienko sobie.
Nie, za późno. Jestem w środku tu.
Co ty, pewnie, że nie zdechniesz, no.
Zdechnę.
A ile masz?
Zdechnę. Mało.
Ja mam pół.
Ja mniej, ja mam jedną piątą. Jeszcze lagi mam. Ja płynąć w dół?
Dobra.
Gdzie mam płynąć? Kurwa.
No trzeba, no jedno przejście gdzieś tu będzie.
Shift, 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 shift.
Tu.
Chodź za mną, chodź za mną, shifta klikaj.
No trzymam cały czas, sprinta mam na maksa, kurwa. Nie. Ja pierdyle, nie zdążę.
Tu, za mną. Zdążysz, płyń.
Nie mam sprinta już.
Kurwa, się nie da płynąć. Gdzie to się płynie, chłopaki?
Nie. Zginiemy.
Za mną, za mną, za mną.
Eryk.
Do góry tu jest.
O.
No wyjście, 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 Szymon.
To dojadę, dojadę. Jest.
Ja pierdolę.
Ognisko, ognisko, ognisko.
Adaś, pal to.
Patyków nie mamy.
Ja pierdolę. Zajebiście.
Panowie, bo to trzeba ogólnie dalej płynąć.
Ty, żeby tam były, bo mi nie starczy z powrotem, nie? <laughs> Ja zostanę tam na dole, najwyżej i tyle.
No jak?
Ciuchy do zmieniania nie zmieniamy.
Wziąłem.
Bierzemy.
Ta roller coaster.
I trzeba wracać teraz, panowie.
Co za żółw.
Już?
No, robisz żółwia, co robisz ten i roller coaster masz.
Ty, napad leci.
Dobra, ja nie wiem. Ja jestem zagubiony.
Wyniósł się, stypa.
No do góry, ty. Chłopie, z tobą jak gdzieś do jakiegoś lasu kiedyś pójdziemy, to strach cię zostawić gdzieś na sekundę, nie? <laughs> Bo się utopisz w kałuży.
No słuchaj, stypuś, no słuchaj. Jesteś kochanym człowieczkiem.
No.
Jakubie, zrób mi loada.
Okej.
To się jakoś pokazywało, nie? Że już jest dobre, czy nie?
<laughs> Zapomniałem.
To.
No to masz jak Kuba na imię.
W tej bajce było Jakubie, zrób mi loada, nie? Chodź, stypi.
Idzie chyba?
Bomba.
Już wyłączam.
I gdzie teraz płyniemy, panowie?
Do przodu. Przecież, ale ty pamiętasz...
O, są.
O kurde, ale szybki jest.
Chodź sypa do nich, bo oni zaraz się
O.
A co to jest?
wywalą.
Mam takie taką
Dostał.
No to
łapkę.
Zginął.
wywal, to wywal. To jest trofeum.
Na raz zginął stary chyba. Ale Stypa, ty pamiętasz żółwie przecież, bo stawialiśmy w tej pierwszej bazie.
Ty, jedną ręką można strzelać.
Tak, ale tego trofea to nie wiem, nie widziałem. Pierwszy raz.
A my tu byliśmy wcześniej?
Byliśmy tu.
Tutaj?
Tak.
Nie, ale na środku nie ma odkrytego miejsca ogólnie.
A tutaj jak... No na środku nie byliśmy.
Idziemy w środek.
To idziemy w środek.
Idziesz, sypa?
No biegnę, biegnę.
Ale ja mam tak ciemno. Wy też tam tak ciemno?
Nie.
No ja mam turbo ciemno.
A to...
Ja widzę wszystko w sumie. Gdzie idziemy, Szymon?
No ja do was idę i zaraz mapę odpalę. Idziemy. Musimy iść prosto.
Właśnie, bo mapa.
Prosto i lekko w prawo po prostu.
No to tak jak z wodą równo.
Tak, równo z wodą najlepiej, no. Słusznie.
O, tam się przetrą nasze drogi z tymi.
Wszystkie drogi prowadzą do Mrągowa.
Mhm.
Znasz tę piosenkę, Stypa? Ty znasz takie, nie? Pioseneczki.
Co?
Ty znasz tę piosenkę, czy nie?
<laughs> Chłopie, ty do boomera mówisz.
No tak, też prawda.
Ej, typy, czterech. Pół!
A czemu oni się zatrzymali? O co chodzi?
Za wysoko.
Bo czekałem, żebyśmy trafili w końcu. A ja nie wiem, jak to się strzela z tym.
Zginął, dostał łeb na raz.
A jak strzelasz? Jak celujesz?
Ej.
Czym?
Uciekają.
Prawym i strzelasz z lewym.
Ja jakoś Kubę cicho słyszę.
To mnie podgłosi.
Uuu.
Uuu, ale to nie do mnie tak.
<laughs> Do mnie nie.
No i słuchaj, nie podobasz mi się. <laughs>
<laughs> To nie do mnie, tak. Do mnie nie.
Dobra, nie zgin.
Mołotow, mołotow!
Uciekaj! Swojego spalił kretyn.
Sam podpalisz. I on go ciągnie, zobacz, bierze go.
Co się dzieje?
Co jest ty?
Zostaw go zboczeńcu. Z łuku go walę.
Dostał głowę, zginął. Ten biały z mołotowym.
Co to się odwaliło tam?
Ty lepsze heady tutaj dajesz niż w CS-ie.
Co stary? No a widzisz? Coś nie coś potrafię, nie?
Ej, co to są za głowy? Oni mają jakby maski jakieś.
No to jest to, ten biały taki miał, ten co go obciągnął pan Eryk, nie?
Gdzie też?
Ty!
Tutaj jakieś maski mają.
Plecy! Idzie, chodź.
Ej, oni mają ludzie... Mają skórę ludzi, ty. Uśmiechniętych.
Ja!
To już jest straszne trochę, nie? Mołotowa craftuj, craftuj Mołotowa.
Bijemy, bijemy. Dostał głowę, ginął. Ty, ale się fajnie strzela z tej kuszy, takie heady padają.
A tu na tym można zrobić jedzenie? Tu? Czy gdzie to było?
Tu, możesz, tu, no możesz.
A, ale zgasło.
No to podpalasz.
Aha, ale mogę...
No i widzisz, no i teraz znowu zarzucasz coś do jedzenia.
No, elegancko.
Kurde, stypa!
To ja.
Dobra, zajebałem dobry kawałek mięsa, jest okej.
Plecy.
No i co teraz? Ja jedzenia nie mam.
No masz.
Odpal to znowu.
Patyk daj jeden, dajcie jeden patyk. Dajcie patyk jeden tu.
Nie mam.
Kuba, chodź tu z patykiem.
Ja się zajmuję
A oni stoją, czekają na nas.
Ty, to mięso jakieś zielone jest.
polowaniem.
No to się doczekali, no.
To nie jest tego. Dostał heada. Pół. Ej, ratujcie.
Dostał?
Strzelam go. Czekaj. On jakiś taki biały jest cały ten gościu. To są jakieś wampiry to są ty. Idę.
Ty.
O, no zbił mi pancerz.
On jest mocny, kurwa.
No.
Tutaj po drodze jakieś jagody są do jedzenia. A, biją. Nie jest się typie.
Niebieskie można jeść chyba tego.
No, niebieskie można jeść.
Jest do lutowania.
Może batony będą?
Są batony.
Baterie?
Znaczy to jest to drzewo, co myśmy widzieli.
Gdzie? Baterie. Gdzie masz baterię?
Więcej baterii.
O, zrobiliście. Baterię zbierajcie, bo to będzie do...
Gdzie są te batony?
No w tych walizkach.
Taśma ekipy.
A, nie mam, dobra.
Tapsy.
Tam ktoś ma ekipę?
Ty, a czy lotnia nie jest nam potrzebna, żeby tu zejść na dół?
Niekoniecznie.
Zsunąłem się!
Jezu. O kurde, ty, ale to będzie misja, żeby zejść teraz. To... A nie, dobra.
To jest gdzieś blisko chatka, nie?
Chodź typa. Typuś.
A czemu?
I
A wy oblikacie od drugiej strony.
A wy którędy poszliście?
Ja za tobą jestem.
Ja w prawo poszedłem.
A, to chodźmy do Eryka, chodźmy. No ale to jest...
Co z typa widziałeś to na odcinku?
Jak tam zejść?
Nie, to nie było.
Jaskinią można zejść.
A.
A to lotnie, to po to jest lotnia.
Na pewno. Można też.
Lotnia też może być OP tu, no.
Może być lotnia.
To musi być po to lotnia, musi być.
Mogę wam powiedzieć, że można zrobić giga szef moment i outplayować to, ale jest risky bardzo.
Dawaj, ja robię to.
Można zrobić tyrolkę na dwóch stronach, co nie?
Zapisujemy.
I tak na środku wyskoczyć i na dole jest woda.
No.
I jak trafisz, to jesteś szef. A jak nie,
Tam jest woda.
Kurde.
Dobra, idziemy zapisać to do domu.
to przypał. Ale tylko na małym środeczku jest woda.
Chodźcie zapisać. Ja to robię.
Nie no. Zrobimy to kiedy indziej. To idziemy pokazać nasz domek tak w ogóle, czy nie?
Coś. A, idziemy.
No bo stypa nie widział. Gdzie mieszka nawet. <laughs>
Ty, a może w ogóle byśmy robili tak, żebyśmy nagrywali odcinki na dwa razy? Bo tamten żeśmy tak zrobili i wyszło zajebiście. A w tym znowu nic nie ma.
Aha, dwa razy.
No na dwa razy, bo poprzedni też nagrywaliśmy na dwa razy, nie?
No tak, no ale tam się kompletnie nic nie działo. To jest bardzo krótki materiał, jest 46 minut jest tylko.
Jak
No to jak połączymy te cave'y i następny, no bo teraz nie zagramy półtorej godziny znowu, żeby był content. I bo w taki sposób, rozumiesz? Bo tutaj te cave'y wyrzucisz, no i co więcej dasz? Nic. Ten jak do siebie w ogóle wszedł, może my byśmy pierwsi weszli, co?
<laughs>
Pod wodę idziemy? Czy co?
No gdzieś tutaj to jest, szukamy tego.
<clears throat> Okej.
Stefan z nami?
Jest, jest.
Mówię.
Jest, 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 pszkli, pszkiri, bili, pszkiri, bili, double, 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 yes, yes, yes.
No śmiesznie, płynę jedną ręką jakby, a drugą mam w powietrzu i latam. Zapalniczkę trzymam.
Ja bez kitu taki idziesz, taki płomień się tylko wystaje.
Aha, bym musiał założyć tą, ne?
Mhm.
Jak będziemy nurkować, to tak, a nie, jak jesteś w wodzie, nie otworzysz ekwipunku.
Aha.
Trzeba było iść szybciej ogólnie rzecz biorąc, bo teraz nic nie widać.
W którą stronę płyniemy?
Znalazłem, znalazłem, znalazłem.
Jesteś?
Mhm.
Jestem. Nie, czekam na was, żebyście przypłynęli.
Nie, bo ten...
Wypływam. No trudno.
Czy połowa tej butli mi wystarczy?
Tak.
Nie wiem.
Tak, wystarczy.
Prawdopodobnie starczy.
O, ale lag był, co,
Raczej.
No lak przepotężny.
Eryk?
No był. I tam coś jest na ścianie.
Ty, tu krzyczą.
Ej, rysunek.
Krzyczą?
Możesz go podnieść?
Jadą, jadą, jadą.
Podniosłem, no.
O, tutaj, no.
Może jakaś wiksa jest obok, co panowie?
To jest jakaś wieża.
Ja wieżę można zbudować.
Dobra, idziemy, co?
Ja bo bym ognisko sobie tu zrobił.
Gdzie? A tu obrazek jest, no. Jakie schematy bez kitu. O, weź to rozpal, zarobiście.
Co wy robicie? Czekajcie na mnie, kuźwa.
Ognisko.
Są cztery? Są cztery żarcia, czy nie?
Ja dałem dwa.
Ja dam jedno.
No to... Kuba nie je.
Dobra, dam jeszcze jedno.
<laughs>
Jeszcze jedno dam.
O nie.
Prosta matematyka.
Ja pierwszy jem. Ja pierwszy jem.
Dobrze.
Rysunek kolejny.
Rysunek jeszcze, no. Weźcie sobie go. A nie, to nie, a to nie ma co chodzić.
Ej, więcej to jest rysunków.
Ej, to fajnie to jest, ty, ładnie to jest, typa.
Ale nie można brać.
Chodź, Stipuś!
Czekaj na stypę, no.
Stipi.
Czemu ty się nie zsuwasz jeszcze, kurwa?
Ja jestem w wodzie na dole.
Ty, a to jest...
Sypa! Ale czemu w wodzie?
No powiedzieliście, że w dół.
No przy ognisku masz linę, żeby w dół zejść.
A ja nawet nie widziałem żadnej liny tam.
Ja.
No, powiem tak, cieszę się, że wróciłeś, wiesz?
Nie będę tego komentował.
<laughs> Przynajmniej ktoś content robi. <laughs>
I leci do nas, kurwa, książę.
Spider-Man, czeku.
Dobra, idziemy teraz tędy z typem.
Co to jest, ty?
Ty, a może tu to dzieciak był zamknięty?
Ty, tu coś jest? Strzały?
Tu jest rysunek.
O, rysunek.
To jest paralotnia właśnie.
Lotnia. No.
2 na 4.
Ty, ale co trzeba do niej zrobić, ty?
2 na 4. 2 na 4.
Co 2 na 4? Co 2 na 4?
A na górze była jedna.
Ale nie, to jest 2 na...
Tu było coś napisane.
Mamy 4. Bo szybciej były te żółw i tak dalej. Znaczy no, roller coaster.
Czy wychodzimy? No to w książce masz napisane.
No, wszystko. Całkiem na prawo, jak książkę odpalicie. Ty, żeby zrobić lotnię, trzeba 8 skór królika zrobić.
No jest. 1 na 4, 2 na 4, 3 na 4, 4 na 4.
Kościół?
Mamy wszystko.
Trzeba zrobić kościół?
Można zrobić kościół, a co?
Krzyż?
O co chodzi właśnie z tym 2 na 4 albo coś tam?
Dobra.
1 na 4, 2 na 4, 3 na 4 i 4 na 4.
Dobra, idziemy.
Jakaś wieża.
Straszna jest ta jaskinia. Jak ten kościół zobaczyłem.
Ty, żeby wieżę zrobić, trzeba mieć 317 kłód. Robimy to?
Ale po co? Trumnę? Krzyż? A co robimy? Tą wieżę, nie?
Wieżę. 370.
17.
307.
Ty, ale to wszystko ma jakieś podłoże religijne tutaj.
No mówiłem ci. Ostatnio mówiłem, że to jest...
Ciekawe to jest.
Idziemy, chodź.
Ej, ale ogólnie nie, jakbym ja miał wpływać do takiej jaskini, to tego bym nie zrobił.
Na żywo?
No. Stary, ja przez taki bym się przyciskał, to ja bym...
No ja też.
Na zawał bym umarł, nie? Nie ma opcji. Ja w ogóle pod wodę tak bym głęboko nie zszedł.
Ja to bym raczej tego nie znalazł w ogóle.
<laughs> No widzowie po autograf przyszli.
No to...
Halo, widzowie.
Ja idę pierwszy.
Ole chmara, ole chmara, ty. Pięciu.
Mołotowa!
Ty, i co są ci w masce biali? Idzie. Sześciu.
Ale z Kongo, ale z Kongo, ale z Kongo. Uciekaj, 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 uciekaj. Broń się, broń się, broń się cały czas.
Uciekajcie, uciekajcie!
Jesteście?
Ale jest Kongo, oni rozwalają nam bazę.
O nie!
Ale z Kongo, walimy, walimy, walimy ich.
Ja podpalam ich, podpalam ich.
A palę się też.
Sorry.
No dobra, dobra, lepiej tak, że...
No wodę masz obok.
No wiem, wchodzę.
Leży. Leży. O, a teraz jest palę.
Ale headshot.
Dobra, ale zrobiłem tym terenie. Jest G.
Nadal się palę w wodzie jestem przecież. Halo, mów.
<laughs> Mała zawartość wody jest w wodzie.
Do chaty, do chaty, do chaty, do chaty, szybko.
No nie wiem, ale dlaczego wcześniej nie widzieliśmy tych z maskami, a teraz nagle pod rząd?
No.
Tak jakby z nimi zaczęliśmy i oni teraz są źli.
O, teraz jakby...
Teraz jakby tak trochę tak wyszło. Ty weź, detektyw Rutkowski, wyłącz tę latarkę już. <laughs> Stańcie tutaj przede mną, sobie stańcie na górze, bo widok właśnie na zimowy biom. Stańcie.
Bo tam będziemy szli w następnym odcinku, a?
Tak jest.
Albo przygotowania będą chociaż, musimy zrobić te futer.
Tak? A trzeba futra zrobić.
Albo bez futer.
No jak bez futer?
Oprócz jest typa w moim kierunku.
Stypa.
Co?
Stypa, stań obok mnie.
Dziękuję, moi drodzy, za oglądanie dzisiejszego odcinka. Wszyscy tutaj w klimacie kibicowskim. W kolejnym odcinku możliwe to, co jest za nimi, czyli że odwiedzimy biom zimowy. Wam dziękuję za obecność oraz dziękuję za obecność moim partnerom. Na 3-4 mówimy nie. 3, 4 i nie.
Nie.
Yeah, that body's a blessing, girl. I ain't trying to pressure her, but she messed with the temperature. Heart wrote the song, but I am the messenger. Through the metropolis, there is no stopping this. Flowers and